Naprawdę jesteś piękny. Król lew. Jestem gremlińcem jak coś.
No.
Dorotka, a propos bioder.
Super masz te nogi, naprawdę.
Po prostu w miarę upływu lat, odżywiania i w ogóle całego sposobu życia i bycia, sylwetka kobiet się diametralnie zmieniła. Obejrzyj sobie filmy takie z kobietami po wojnie. Wszystkie miały wcięcie osy i takie bioderka, jak babcia.
A ty jesteś co?
A potem stopniowo, stopniowo, stopniowo i w tej chwili kobiety wszystkie, popatrz, jak są zawody lekkoatletyczne. No zobacz, jak wyglądają.
Ale one nie są wszystkie, to są sportsmenki, jedna na milion.
No weź.
Ty też jesteś jedna na milion, tak, mama?
Nie, ja nie mówię o sobie. Wszyscy mają.
Kurczę, no powiem wam, że troszeczkę mi się tutaj proporcje zde... Chociaż, nie wiem, coś jest nie tak. No nic, jesteśmy na próbie, a jutro koncert, także oglądajcie.